Cześć, witam Was moi drodzy w kolejnym odcinku Smakowitych Dań. Zapraszam dzisiaj na sałatkę warstwową z mielonym mięsem i mozzarellą oraz pysznym sosem czosnkowym. To idealna propozycja na domowe imprezy, sycąca, pożywna przekąska, która efektownie prezentuje się na stole. Zapraszam do oglądania filmiku.
W misce łączymy jogurt, śmietanę, majonez oraz musztardę. Dodajemy przeciśnięty przez praskę czosnek. Wszystko doprawiamy solą, czarnym pieprzem oraz ziołami prowansalskimi i dokładnie mieszamy. Gotowy sos wstawiamy na pół godziny do lodówki. Mielone mięso smażymy na patelni z niewielką ilością rozgrzanego oleju około dziesięć minut, często mieszając. Pod koniec smażenia do mięsa dodajemy koncentrat pomidorowy. Całość doprawiamy solą, czarnym pieprzem, słodką i ostrą papryką. Wszystko mieszamy, jeszcze krótko razem dusimy, po czym zdejmujemy z ognia i dokładnie studzimy. W kolejnym etapie kroimy poszczególne składniki sałatki. Umytą i osuszoną kapustę pekińską drobno siekamy. Drobno siekamy również czerwoną cebulę. Ogórki konserwowe kroimy w niewielką kostkę. Odsączoną z zalewy mozzarellę również kroimy w małą kostkę.
W następnym etapie w przezroczystej misce układamy warstwami poszczególne składniki sałatki. Na spodzie miski połowę posiekanej kapusty. Na kapuście równomiernie rozprowadzamy warstwę czerwonej cebuli, a na cebuli pokrojone ogórki. Na korniszony wlewamy połowę sosu czosnkowego. Następnie równomiernie rozprowadzamy wystudzone mielone mięso. Warstwę mięsa przykrywamy pozostałą kapustą pekińską, a na kapuście równomiernie rozsmarowujemy drugą część sosu czosnkowego. Na wierzchu sałatki umieszczamy pokrojoną mozzarellę. Tak przygotowaną sałatkę wstawiamy na pół godziny do lodówki. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.